Siemaneczko, tutaj Patryk dwadzieścia sześć zero trzy. Moi drodzy panowie, jeśli jakaś kobieta wam powie, że jesteś brzydki, to krótko i na temat odpowiedz. A kto rano wstaje i przez godzinę w łazience robi sobie twarz? Chciałbym wam opowiedzieć pewną bajkę. Może to nie będzie bajka z Disneya Piękna i Bestia, bo ta historia prezentuje wysoki poziom. Bardzo wzruszająca historia o miłości, o szacunku, wytrwałości. Zapraszam. Aż mi się buty rozwiązały. Dawno, dawno temu, za dyskotekami, za remizami, za różnymi plenerami, imprezami. Piękna. Właśnie skończyła ponadgodzinną sesję robienia sobie selfie. Jest dumna i tak pewna siebie, że zrobi jeszcze większe wrażenie niż poprzednim razem. Gdzie pod zdjęciami, gdzie w dżinsach wystaje guma z gaci, lajka pozostawili wszyscy jej koledzy. Wszystkie koleżanki. No i najlepsze, faceci koleżanek też. Dwóch z nich nawet do niej napisało, że jest wyjątkowa, nie taka jak te inne dziewczyny. <laughs> No jakbyście dziewczyny się czuły. Jestem niepowtarzalna, piękna, a w dodatku tak inteligentna. Przyjemne uczucie, gdy ktoś potrafi cię docenić i docenić taką, jaką naprawdę jesteś. Gdy wyszła z łazienki po tynkowaniu, spodobało się jej to. Dzisiaj znów ich zaskoczy. To znaczy wypindolona bluzka z dekoltem. Stąd do tamtąd. Musi to działać. Już się nie może doczekać. Gdzie indziej właśnie weszła inna piękna na siłownię. Nie no, muszę podbić cukier.
Obcisłe leginsy są. Buty Nike świecącą łyżwą są. Czapka z daszkiem są. Rękawiczki treningowe są. Pięć shakerów. Po chuj wi, to nie wiem, ale są. Naładowany telefon, baterie są i wykupiony pakiet internetowy są. A najważniejsze, idealny makijaż jest. Jeszcze tylko poprawi fryzurkę i już jest gotowa. Więc biegnie do lustra, by szczelić kilka fotek. To nie tak, że ja wcale nie trenuję. Przecież się spociłam. Nie zgadzam się z wami, nie zgadzam się z wami. To nie tak. Sport trzeba promować. Sport to zdrowie. A ta guma ciśnie w biodra, że ledwo powietrze łapie i mówi. To co, lecimy dalej. Dziewczyna piękna, ciężko ćwiczy kilka razy w tygodniu. I już niedługo będzie mogła nagrać filmik, jak jej dwa śledzie, dwa pośladki nie mogą, nie będą mogły się zmieścić w jej małe jeansowe, jeansowe shorty do treningu. No Instagram oszaleje. Na pewno. Dam sobie rękę uciąć. Dwie nawet. Oszaleje. W kolejnym mieście inna piękna wybiera się na shopping, bo musi sobie kupić wyszczową kieckę na dzisiejszą imprezę. Będzie tam ta przystojna bestia z trzeciego roku podstawówki. I tym razem zrobi wszystko, żeby wyszedł z niej razem z nią. A nie tak jak dwa tygodnie temu z tą przepoconą łachudrą. Trzy wioski dalej, inna piękna. Trzeba się nawodnić, tą maszynę trzeba naoliwić. Trzyma swoją kołdrę zalaną morzem łez. Bestia powiedziała jej, tej pięknej, że nic do niej nie czuje i dwa tygodnie później przespał się z inną. Ale ona go tak bardzo kocha. Dlaczego to zrobił? Przecież cztery miesiące temu, jak do niej napisał na naszej klasie, przecież, był, przecież on był inny. On taki nie był. Tak bardzo mu zależało Te czupakabry z pracy śmiały się, że napisał tylko dlatego, że widział jej półnagie zdjęcia na Instagramie i widział wszystko przez ten pryzmat. Wiedział, jak wygląda jej goły ty- tyłek, zanim się nie poznali. Co tu się dzieje? Oj, ten Instagram. To nieprawda. Tomek taki nie jest. Dlaczego się nie odzywa? Czemu nie pisze? Może to moja wina? Może to wszystko przeze mnie? Inna bestia przebudziła się pewnego ranka o jedenastej trzydzieści. Tego pięknego poranka, gdy wstaje, musi wysłuchiwać kocopoły, farmazony, czepialstwo, marudzenie od swojej narzeczonej. Ach, ta bestia. Biedny chłopak. Ona ciągle mówi, że chce pogadać. Oczekuje od niego chuj wie jakichś cudów. Uff, a mu po prostu się nie chce. On jest rycerzem, on jest frajerem, on jest ciotą. Przecież za nią nie będę biegał. Po tym czepialstwie kobietę zripostował, ubrał buty, założył bluzę, otworzył drzwi, trzasnął, trzasnął, no pierdyknął nimi. Wyszedł na zewnątrz, zapalił papierosa. Dobrze, że założył pampersa, bo się odoił. Marlboro Golden. Po chwili przyszła wiadomość. Wziął telefon i patrzy. On był trochę, wiesz, nakoksowany. Wiadomo, mięśnie są, tu nie ma. S, P, T, O. Spotkamy S, I, E, się. Tak, to była ta piękna koleżaneczka jego narzeczonej, która ostatnio wrzucała zdjęcia z treningu w tych napiętych gaciach. Wyrzucił papierosa, żeby się nie doić, i napisał do niej, wsiadając do samochodu, że jadę.
Takich pięknych, takich bestii na świecie jest multum. Więc sami się zdecydujcie, jaką chcecie, jaką chcecie być piękną. Czy chcecie być taką bestią. No i co? Teraz dzień sądu, moi kochani. Wyciągamy wnioski. No i tacy osobnicy poszli z biegiem czasu za trendami, za modą, za trendami tych mediów społecznościowych. Trzeba się do nich adekwatnie ustosunkować. Wybrali miłość w szybkiej wersji, czyli jak to było kiedyś licytacja za młodego. Pokaż pipkę, ja ci pokażę pitolka. <laughs> Zamiast normalnych relacji wolą szybkie, bardzo szybkie, bardzo, bardzo, bardzo intensywne przeżycia. Zamiast namiętności, romantyzmu, tego pięknego uczucia, który każdy z nas nie może się tym pochwalić. Wybrali zdjęcie dupy w napiętych gaciach aż po sam pępek lub wypierdolonej klaty po trembolonie na Instagramie z nadmiernym owłosieniem. Ciekawe po czym. Nie wnikając, zamiast rozmowy wybrali lajki i jakieś zboczone emotikony. Niby nie jestem dobry z fizyki, ale każdy z nas, z nas zna to równanie. Szybkie poznanie, szybszy seksik równa się rozczarowanie. Ale jak to bywa z miłością takiej wersji, jeśli się nie układa, to zmienia się na inną, na innego. To jest właśnie ta wersja. Czasem chwilę popłaczą, wcale potem w ogóle nie popłaczą i tak dalej, i tak dalej. I za chwilę robią to samo. Przecież tym sposobem niszczą siebie, innych. Ale gdzieś, omijając to wszystko, co powiedziałem, pojawi się inna piękna, inna bestia. Tacy, którzy by chcieli pokochać tylko raz i do końca swojego życia. Którzy chcieliby być dla kogoś innego kimś wyjątkowym, kimś ważnym, kimś na zawsze.
Każda oderwana kartka z kalendarza ma być symbolem uśmiechu, przytulania, wzajemnego wsparcia, pić razem kawkę, w porę obiadową kłócić się o ostatniego kotleta, ostatniego ziemniaka, ostatnią łyżkę cukru. No kłócić się o cokolwiek, ale razem, do ostatnich naszych wspólnych chwil. Chcieliby się cieszyć banalnymi rzeczami, miłymi rzeczami, drobiazgami, a na końcu swojego pięknego życia powiedzieć: Lesson nineteen, remember. Nigdy nie wybieraj tanich, szybkich ludzi, skróconej, łatwej drogi, szybkiej miłości. Od tych trzech rzeczy nawet jest gówno więcej warte, dlatego że po strawieniu pozostawają tam składniki odżywcze, które powodują skutek uboczny, czyli wzrost masy mięśniowej. I takim humorystycznym przekazie życzę Wam zdróweczka i pozdrawiam serdecznie. Patryk dwadzieścia trzy zero trzy wjeżdża grubo. Ła!